Hej kochani! Pokażę Wam dzisiaj fryzurę, która jest idealna do szkoły, mimo że jest odrobinę niedbała. Zaczynam od nierozczesanych włosów. Włosy kręciłam dwa dni wcześniej, więc się już trochę rozprostowały i oklapły, więc nadaję im objętości przez tapirowanie od nasady, używam też odrobiny lakieru. Powtarzam tą czynność z dwóch stron oraz z tyłu i przeczesuję włosy na bok palcami. Teraz plotę luźny warkocz, jednak za każdym razem podciągam go odrobinę do góry. Mam nadzieję, że zobaczycie, o co mi chodzi. Chcę nadać warkoczowi trochę większą objętość. Warkocz związuję malutką gumką recepturką, a teraz luzuję cały warkocz, wyciągając pojedynczo pasemka. Teraz chcę zakryć gumkę, więc biorę dłuższe pasemko, owijam wokół i chowam końcówki pod spodem. Ściskam jeszcze końcówkę i zakładam ozdobną opaskę. Jeżeli nie lubicie opasek, możecie założyć kwiatek albo jakąś kokardkę, albo po prostu nosić ten warkocz bez ozdób. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten warkocz, bo ja bardzo lubię niedbałe uczesania. Moim zdaniem jest idealny do szkoły. W przyszłym tygodniu pokażę Wam jeszcze kilka fryzur na rozpoczęcie roku. Możecie kliknąć w tą miniaturkę, żeby zobaczyć poprzedni film, gdzie pokazywałam ozdobne opaski, oraz przejść na mój drugi kanał Stylizacje dwa, gdzie pokazywałam, jak można się ubrać za grosze. Do zobaczenia wkrótce, kochani. Pa, pa.